Są właśnie dwie kuski. Ta jest bardzo ładna, pełno ma tych włosów. Przyszła tu patrzeć na mnie, a z tyłu jest czarna z taką białą plamą. A ta patrzy i patrzy. Tak mi się wydaje, że one mają czworokątne oczy. To źrenica, i do, żeby lepiej widzieć, kiedyś czytałam, to jest. Co chciałaś? Nic nie mam dla ciebie. Ona patrzy, żeby coś dać, ale oni mówią, żeby nie karmić zwierząt w zoo, bo potem zachorują i, i zdechną. Także ja nie będę jej karmić, zresztą nic nie mam. Ładnie takie kuski. Widzicie, te oczy jej źrenice są czworokątne. Nie wiem, skąd one są. Dziękuję. Tam z tyłu jest jedna, druga i trzecia. Cztery kuski, piękne kuski są. Dziękuję. Do widzenia.